VK. Możliwe, że teraz jest najlepszym wyborem jako czołg specjalny za kampanię klanową. Mogliście też zaobserwować, jak dużo to ogłuszenie zmieniło, bo będąc ogłuszonym ja 268 nie widziałem. No i to jest mankament też w wypadku grania V-ki. W tej bitwie może E6 by się lepiej sprawowała, bo byłbym cały czas w takim natarciu, szybciej mógłbym dojechać, więcej strzałów mógłbym oddać i będziemy mieli te czołgi w ogniu krzyżowym. Ja na nią załaduję złoto, tak żeby mieć pewność, że przebiję, ale... Siemanko i zawitajcie, bitwy na żywo, dobrze znaną wam, jak i mi, V-ką 7201K. Na początku zginął nasz Centurion, który sobie skracał w taki sposób. Esetka też będzie obijana, tam snajpi lodówka, RHM najprawdopodobniej gra w tych krzakach. Mamy tylko wyłącznie STRV plus ewentualnie lodówka, która może mieć jakieś kąty, ale to głównie STRV będzie mieć kąty na to, żeby nam wspomóc. Ja szczerze nie jestem przekonany do tego, aby grać na tej stronie. Zobaczcie, co się dzieje z esetką. Wydaje mi się, że powinniśmy grać na tej flance defensywnie i każdy podjazd to będzie bardzo ryzykowna decyzja i raczej to się bardzo nie opłaci, bo będę zamknięty bez pozycji i chciałbym, żeby to oni wjeżdżali głęboko, nacierali w nas i wtedy ja stąd będę mógł sobie rozdawać buły po 750, plus jeszcze przypominam, że mogę sobie posnajpić na przykład taką lodówkę i mieć jakieś dodatkowe przestrzały, których reszta moich sojuszników nie ma. Ładuję HK, nie wiem, kurczę, mi się to nie opłaci. Myślałem, że walnę takiego soczystego HK na początku, ale niestety nie. 2 do 1, ja jeszcze muszę się wstrzymać, ale powoli możecie zaobserwować, że te wszystkie czołgi ciężkie, które tu grały, one decydują się, żeby zawrócić. No już nie ma przestrzału ze strony lodówki, mam bicie na TVPK, co prawda to jest VK, to nie jest niemiecki super snajper, czołg ciężki z działem, który strzela za 750. Ale myślę, o kurczę, grill jest na wprost mnie, to ciekawe. Myślę, że tego małpiego króla powinienem trafić i przebić. Tak jest, udało się. Zjeżdżamy jak najszybciej na dół, żeby grill nie trafił. Zobaczcie, że oni utrzymali to całe natarcie z naszej strony, ta górna część zabunkrowała się, no i w konsekwencji przegrywamy i to bardzo, bardzo mocno. Ja jeszcze myślę, że tu będę mógł oddać kilka strzałów w te czołgi wszystkie, które tu sobie grają. Tego małpiego króla chciałbym dobić, nie udaje się. Może 277 się cofnie. Mogę podjeżdżać pod obiekta, ale tam z tyłu też pamiętajmy, że stoi sobie grill. Ja nie trafiłem w 277 i teraz co by tu wykombinować? No chyba muszę spróbować zawalczyć z obiektem i liczyć na wsparcie STRV, plus może uda mi się zobaczyć tego grilla. Tylko najprawdopodobniej tu dojedzie 277, tu dojedzie obiekt 268 i jest i grille. Grille wcelowany. Dolną płytę chciałem skontować, jednak w bok mnie trafił. I ja nie trafiłem i on mnie trafił w dolną płytę. Może powinienem był skupić do końca, bo tak to chciałem postawić na tym, że jeżeli ja się obrócę, on się odbije ode mnie od tej dolnej płyty, a nie opłaciło to się kompletnie. Jest Panzer 7 tam przejeżdżający. Zresztą oni mają dużo HP, ale na takich czołgach, które jakieś takie super mocne nie są. Na przykład full HP na lodówce to może wyparować kilka sekund, tylko musimy mieć czołgi, żeby to się wydarzyło.
Jest esetka bokiem, niestety nie wchodzi. Tu sobie zjeżdża obiekt. Nasz STRV zaczyna coś pracować. Załaduję na obiekta złoto. Szukamy dolnej płyty. I cyk, wchodzi. On odbija się od dolnej, która była pod odpowiednim kątem. Oczywiście ten obiekt powinien celować w mój bok, jakby w ten pancerz, ale jak widać trochę on nie ogarnął i liczył na to, że przebije w dolną płytę. Małpi król, super, już go nie ma. Niestety, ale on może mnie przebić w jarzmo działa, ale ja tu go widzę boczkiem. 813 i to jest gra i wymiany, na które ja zawsze zapraszam, jak gram V-ką. Typu jeden strzał, tu cofka. Zobaczcie, że tu jeszcze starano coś wchodzi. Teraz muszę odsłonić dla naszej esetki, no ale esetka nie przebiła. Natomiast mi się udało przebić, jest 277, odbijam. V-ka, ogólnie rzecz biorąc, możliwe, że teraz jest najlepszym wyborem jako czołg specjalny za kampanię klanową. Chieftain został znerfiony. Obiekt 907 jest fajny, ale na takie bitwy losowe, no to szału nie ma. Ja wolę 140 albo przede wszystkim 121B. Natomiast V-ka i na bitwy losowe, i tam na sporadyczne jakieś turnieje coś, jest naprawdę wyśmienitym wyborem. I wiem, dziwnie to brzmi z moich ust.
No jak?
Ale uwierzcie mi, że ja grając V-ką miałem wielokrotnie bitwy powyżej 10 tysięcy uszkodzeń. Dla porównania, grając E6 rozegrałem już tych bitew o ponad chyba 500, dobra, w sumie nawet chyba ponad 1000 więcej, a żadnej takiej super epickiej bitwy nie miałem, a bo o wiele trudniej się gra E6. Oczywiście też można mówić o tym, czy odpowiednio gram E6, ale ja przede wszystkim widzę, że to ten potencjał na jakieś wyciągi czy coś w VC jest przeogromny ze względu na to działo, które potrafi przyfasolić, wejść dobre wymiany, dużo HP, tu coś odbijemy dolną płytą, tu wystrzeliłem w tego grilla za tysiaka, on niestety już mnie przebił i obiekt 430 udobił, ale na takiej beznadziejnej bitwie, w tego typu sytuacjach ja zadałem 5000 uszkodzeń. Porażka, ale jestem dobrej myśli co do tego odcinka, bo było wiele negatywnych emocji, ale były też na koniec dnia te pozytywne i trochę tego grania fałką wydaje mi się, że się nie zapomina. Zresztą zobaczymy, kolejne bitwy zweryfikują. I również przepraszam, że dopiero teraz o tym mówię, ale pozdrawiam serdecznie widza user VM7FN7OCT7T, który zaproponował, abym pograł fałką, dostał dużo łapek w górę. Oczywiście staram się wszystkie wasze komentarze, propozycje po kolei sprawdzać. Też mam jakiś zamysł na kanał, kiedy jaki czołg się pojawi, ale zapraszam was serdecznie do komentowania, jakie czołgi chcielibyście zobaczyć i wszystko oczywiście staram się brać pod uwagę. A my wracamy do bitwy i siódmy zajął dobrą miejscówkę. On tu nie będzie do przebicia za bardzo, jeżeli będzie pokazywać wieżę. No i teraz tu może być trochę bokiem, ale no to nie jest pewny strzał. On strzela z 0, wjeżdża w WZ, wjeżdża w VK, w naszego Centuriona AX. Korci, żeby coś tu spróbować oddać, jakieś uszkodzenia, bo teraz Centurion wszystko przyjmuje. Najbardziej w tą VK w sumie, no bo to będzie zagrożenie. No i VK dostała raz, a my tu repuszujemy. Moje czołgi ciężkie się zgrupowały. VK jest bardzo obita, pamiętajmy o Centurionie z lewej. I teraz czy ktoś dobije VK? U mnie z 5 sekund. Tego typu czołgiem, który strzela za 750, warto będzie strzelić w czołg, który ma więcej HP, ale ja musiałem dobić V-kę, bo nie byłem pewien, czy IS-7 będzie przebijać, czy znowu ta V-ka nie przeładuje i znowu nie odda jakiegoś strzału, który będzie kosztować bardzo, bardzo dużo. Nietypowo jak na murowankę. Już dużo czołgów zostało wykrytych. Kurczę, tą WZ-kę by wypadałoby dobić. Niestety ona cały czas żyje. Nie przebiła nawet. Czy ktoś może ją dobić ze środka? K91, tak jest. Udało się. No zebrałem, ale trudno, mogę sobie na to pozwolić. Jest tylko i wyłącznie lodówka i obiekt 780 bez spota, natomiast obiekt jest w Plutonie, w sumie z lodówką. Lodówka ma fraga, obiekt 268 jest też tutaj. Nie popatrzyłem na niego. Nie przebito pancerza, mogłem z golda strzelić. Muszę trochę uspokoić, bo zobaczcie, ok, Centurion padł, mamy Isa, natomiast 268 jest na jeden strzał, tu jeszcze Arta do mnie strzela. W tym lesie dzieje się bardzo dużo. <laughs> Zostały nam 3 czołgi i w sumie jesteśmy trochę też zmuszeni do tego, aby zagrać tu agresywniej. Ogłuszenie mi zeszło, zaświeciłem 268, cyk, przebijam. Nie chciałem zebrać tego strzału, Arta strzeliła, sobie skorzystam z apteczki, super, 268 nie ma, ja dostałem po spocie. Mogliście też zaobserwować, jak dużo to ogłuszenie zmieniło, bo będąc ogłuszonym ja 268 nie widziałem. Teraz IS-7 mnie przebił i Arta ogłuszyła. Jak zeszło mi ogłuszenie, no to już wtedy go zaświeciłem w krzaku. Chciałem oddać 100% strzał, ale ja już nie mogłem czekać 10 sekund na to, żeby to ogłuszenie mi znowu zniknęło. No Arta będzie non-stop naparzać. Ja myślę, czy by poważnie pojechać za budynek. 268 przybiło Isa. Ja nie chciałbym zabrać od Isa oczywiście. Może jestem bezpieczny, ale to się okaże. Mam załadowane złoto. Dolna płyta. Ja trafiłem w działo, ja tego działa przysięgam nie widziałem. Ależ tu jest clown fiesta tak zwana. IS-7 szuka i odbił się. No dobra, tylko teraz Arta może mnie strzelić, ale ISA 7 trzeba dobić. Okej, Arta go dobiła. Tarapaty ogromne, zostaliśmy w dwójkę. Musieliśmy czyścić te okolice, ponieważ już czołgi z drugiej strony się odzywają. No i nie dojedziemy tej artylerii, nie mamy jak, bo jeżeli to zrobimy, to nasz te wszystkie czołgi już się wróciły na pozycję, nas rozstrzelają. Nie widzę tego kompletnie. Ori na spocie. Dobra, przebiję za 752, fajnie. Batchat z lewej może, z prawej może się wychylić. Jest o i on jest stokowy. Ma to działo, które strzela za 300, więc to wielki problem nie jest. Jeszcze byłem skontowany, więc za bardzo szans nie miał. Ale będzie irytujący, nie powiem, że nie. Oho.
Dobra, dobiłem Batchata, ale jest i lodóweczka. To jest chory obiekt, jest bardzo niedobrze. Lodówka, lodówka. Dobra, spróbuję haekiem. Postawiam wszystko na jedną kartę, żeby przebić lodówkę z haeka, bo to mi trochę uratuje bitwę, ale nie, Arta mnie dobije. Starałem się jak mogłem, trochę było pecha, ja nie widziałem, uwierzcie mi, tego działa, które wystawało. To dodałoby nam na pewno kilka sekund w tej sytuacji i możliwe, że oddałbym jakiś strzał dwa więcej. Ale w tej bitwie trochę za dużo się działo, w szczególności po tej drugiej stronie. Te nasze czołgi od razu tam agresywnie w lesie się spotkały i walczyły. Nie można było też sensownie pomyśleć. Co do mojego wyposażenia, to zdecydowałem się na takie wyposażenie fioletowe HP, stabilizator i dosyłacz. To działo nie jest przyjemne, ale oczywiście warto mieć dwa zestawy i warto mieć zestaw z turbosprężarką, bo ten czołg potrzebuje tej prędkości, też łatwiej będzie wam się przechylać. Ja na pewno miałem zestaw z turbo, jak markowałem, ale teraz sobie skorzystam z takiego zestawu, bo gdzieś tam wcześniej go zrobiłem. I też sobie oczywiście testuję. W pierwszej bitwie moim zdaniem był świetny, bo ta mobilność nie była mi potrzebna, patrząc na przebieg tej bitwy. A w tej bitwie tak szczerze, czy ta mobilność coś by zmieniła? No też mi się nie wydaje za bardzo. Bardziej by się przydała druga albo trzecia apteczka. Tym razem rzeka perłowa i przypomniało mi się pytanie, na które dosyć często odpowiadam na streamach, zadajecie mi. W sumie na początku markowania szóstki tego tak zdecydowany i pewny nie byłem w tej odpowiedzi, ale mogę śmiało powiedzieć, że łatwiej markowało mi się V niż E6. Mimo wszystko grało mi się lepiej, miałem częściej takie super bitwy. Na tej E6 to jest jedna wielka niewiadoma i naprawdę trzeba być non-stop skupionym, aby mieć sensowne rezultaty. Nie mówię, że V nie trzeba być skupionym, bo również, ale dosłownie jeden malutki błąd na E6 może was kosztować kilka godzin gry i to mówię zupełnie szczerze. Natomiast na tej V-ce gdzieś coś odbijemy bokiem. W wypadku tej E6 mamy o wiele mniejszy wachlarz możliwości co do zajmowania jakiejś pozycji w wypadku E6, a na V-ce oczywiście to jest czołg ciężki, to jest czołg średni, ale chodzi mi między innymi o to, że taką E6 no nie ma opcji, żeby gdzieś się wychylić kawałek wieży czy coś, bo zawsze ten włas wystaje i ten styl grania, jak widzicie momentami, może nawet nie momentami, ale dosyć często mnie dobija. Znowu ogłuszony jestem, przejechaliśmy się po czołgach ciężkich, 1402 strzały oddane, trochę po gąsce tam wleciało, więc spoko, ale trzeba nacierać dalej, sporo niszczycieli zostało po drugiej stronie, nie ma co się zatrzymywać. W tej bitwie na pewno turbosprężarka by się lepiej spisywała niż stabilizator, niż ulepszone wzmocnienie. Potrzebujemy mobilności, potrzebujemy tych dojazdów na pozycję i gonienia tych uszkodzeń. To mogę wam powiedzieć wprost, jak pancer strzelił. Tam jest ta lodówka. No dobra, chyba pojadę po lodówkę, będę tak chamsko skracać nawet. Chociaż tego Mausa...
Udało się przebić, 760. Trochę jak taki aktor sobie jeździ kolega na tym mausie, ale mnie to nie interesuje, to ja mam prawie 3000 punktów wytrzymałości. Muszę w końcu z tego skorzystać, więc pojadę po to niszczyciele w taki sposób. Chociaż już tam wszystkie są obite, chociaż jest też TS-60, którego można mu sprzedać jakąś plombę. I skupiamy 100% strzał, mam nadzieję, że to będzie, tak jest, 753, ale to w sumie może być na tyle. No i to jest mankament też w wypadku grania fałki. W tej bitwie może E6 by się lepiej sprawowała, bo byłbym cały czas w takim natarciu, szybciej mógłbym dojechać, więcej strzałów mógłbym oddać, a tu oddajemy jeden strzał i wyobraźcie sobie, jakbym ten jeden strzał nie trafił. Jaka to jest bolączka. Mamy okazję na oddanie 4 strzałów 5, jeden z nie wchodzi i od razu ta biegłość schodzi na dół, ale ja już nie przejmuję. Ja swoje 3 odznaki na VC mam, to jest dla mnie odcinek absolutnie for fun. Fajnie w VC jest to, że mam penetrację, która ma 350 na hicie, no i mausik czy esetka to nie jest jakiś żaden problem, jeżeli chodzi o przebicie w wieżę. Zostaje sam Conqueror GC, on na 90% jest tu na wprost mnie. Tylko czy... O, może zdążę? Nie, nie zdążę, ale może po spocie coś dostanę. Oho. Wychylił się i dostał. 530 uszkodzeń wleciało. Łączone uszkodzenie to 5400 po tej gąsce w 268 V5. Ona by mi trochę tą biegłość uratowała. No a raport szczegółowy, przypominam, że to jest czołg specjalny. On nie zarabia więcej. Gdyby ktoś miał jakieś pytania, 7 strzałów, 7 trafień, 67 tysięcy bez tej misji. Tu trzeba to wszystko podejmować i byłoby realnie 20 tysięcy kredytów na plus. Co do modyfikacji polowych, to zdecydowanie 7 w prawo, 8 w lewo. Tu akurat nic nie wybierałem, bo jakoś nie czułem takiej potrzeby na ten odcinek, żeby coś wybierać. Jeżeli się pytacie o jakieś porady, taktyki, coś, to oczywiście jest filmik, jak zmarkowałem fałkę, tam was serdecznie odsyłam, to jest kawał historii mnie i mojego kanału, a my teraz już myślimy o kolejnej bitwie. Tundra, czołgiem, który może przy fasoli za 750 warto wykorzystać ten przestrzał. Ogólnie nie jestem fanem, ale jeżeli jestem fałką, kurczę, tutaj była opcja, żeby strzelić już do AMX-a. Chodziło mi oczywiście o te czołgi, które sobie przejeżdżają tu w stronę górki. No nie udało się i teraz nie wiem, czy zdążę kogoś pacnąć. Może 60 TP, ale szczerze powiedziawszy już może być w sumie za późno. Muszę być uważny, bo jestem wielkim klocem, który kamuflażu nie ma i oczywiście mogę dostać spota, tylko a nasz AMX M4 wypchnął te wszystkie czołgi. Tu już przejeżdżającego nikogo nie widzę. 60 TP mogą grać drugą stronę. Szybka taka obserwacja, co i jak. Może tego grilla się uda? Nie, nie uda się. Ja mam spota, jest na AMX, no ale nie ma co. Dobra, muszę jakoś się ustawić jako taka kontra na te 60 TP, bo te czołgi ciężkie tam mogą podjeżdżać. Tylko trzeba uważać, bo oni mają górkę. I jeżeli uda mi się pojechać na przykład na kwadrat A3, A4, to będzie naprawdę w porządku. Przypatrzcie się, że nasza lodówka jest wcelowana. Jeżeli oni będą się tam wychylać, to nasza lodówka powinna zadziałać. Pozycja Super Conquerora jest fajna i on zasługuje na lepsze wsparcie niż to, co ma teraz.
Ja załaduję złoto, niestety mam spota na tego obiekta. Dobrze, przebiłem, fajnie. Tylko nie wiem, czy my to utrzymamy z naszą lodówką, bo te czołgi będą zjeżdżać na dół. Jedną, dwie pestki na dojeździe powinniśmy sprzedać, ale oni nadal mają 4 pojazdy. Trochę snajpienie w ten środek. Straciłem czas, nic za dużo nie zrobiłem i nie mam też fajnej pozycji. Jeszcze zasłoniłem strzał lodówki. Przepraszam, nie sądziłem, że on jest przeładowany i tam kogoś strzela. Nie o to mi chodziło. Jest i 60 TP. Mogłem poczekać, żeby lodówka strzeliła. Mój błąd, biorę to na klatę. 60 TP strzeliło, może jakiś Amorak, coś, ten Teges? Dostał, możliwe, że w magazyn, tylko teraz te czołgi mogą nas wypychać pod górkę i możemy dostawać z górki. I to jest moim zmartwieniem. Ja dostałem w magazyn. Tu jeszcze grill jakiś przestrzał zrobił. No, nie widzę tego, nie widzę tego kompletnie. Wrócę się przodem do tych leopardów, ale tak jak sądziłem, nie jesteśmy w stanie tego utrzymać. I całą tą bitwę źle rozegrałem. Nie zdążyłem jeszcze kliknąć, żeby strzelić w esetkę. Wstyd, hańba. Zupełnie szczerze, wydaje mi się, że przeze mnie przegraliśmy tą bitwę. Przede wszystkim, gdybym ja grał sobie na przykład na C2 albo od razu na A3 na tych kwadratach, to ja nie pozwoliłbym im na taki gładki przejazd po naszym super konkurorze. W sensie o wiele więcej bym tam uszkodzeń zadał, spłacił, przestraszył te czołgi, jeżeli oni by widzieli mnie w tej pozycji. A przez to, że oni mnie tam nie widzieli, to podjechali sobie i przejechali się po jednym czołgu, po kolejnym. Jeszcze tam zablokowałem tego FV-a i zdecydowanie myślę, że ta bitwa miała szansę wyglądać kompletnie inaczej i bardziej mogłaby być wyrównana, gdybym nie połasił się na ten strzał ze środka. I teraz widzę mój błąd i drugi raz na pewno V-ką czy jakimś takim czołgiem ciężkim do trzymania pozycji na to się nie pokuszę. Może to też jest spoko lekcja dla was. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym tak gadał takie rzeczy, czy raczej tego nie słuchacie. <laughs> Nie wiem, czy to jest najgorsza bitwa pod względem wyniku mojego indywidualnego, ale zdecydowanie to jest najgorsza bitwa, jaką zagrałem dzisiaj, bo widzę kilka błędów i naprawdę to się posypało przeze mnie zdecydowanie. Wydaje mi się, że sporo graczy by powiedziało, a i tak ta bitwa Kamil była, nie wiem, 12-0, 12-4, ale nadal jestem przekonany, że mogła być ta bitwa bardziej wyrównana i błąd, który widzę po swojej stronie zdecydowanie. Są oczywiście bitwy, w których nie ma znaczenia, jak dobrze zagracie, to i tak przegracie, ale to mogła, podkreślam, mogła być jedna z tych bitew, w której moja słaba gra zdecydowała o tym, że przegramy. Wychylam się na Isa, ładuję złoto, dolna płyta, żeby była większa szansa. I cyk, 821, tylko arta oddaje. Ja od razu skorzystam z zestawu naprawczego, bo nie chcę narażać się na to, że Is mnie trafi i w sumie początek nawet okej. Możemy wchodzić w tego typu wymiany oczywiście częściej. Nie chcę tutaj się wychylać, no bo ta arta będzie pewnie cały czas wcelowana w te czołgi. Domyślnie chciałem grać sobie tu. Ogólnie Miasto Duchów to jest świetna mapa na czołg ciężki. Na tyle, na ile nam pozwoli jakaś dłuższa bitwa na zadawanie tych uszkodzeń. Widzimy STRF-a podjeżdżającego. Korci, żeby dać jakiś strzał na ślepo w tą miejscówkę.
bo tam bardzo często są jakieś medy i będę czekać na rozwój wydarzeń. Tu już się trochę uspokaja ta sytuacja, bardziej my prowadzimy na natarcie, ale widzę, że po HP zaczynamy wygrywać. Minotauro podjeżdża. Podjeżdżanie V-ką jest jak najbardziej wskazane, tylko muszę sobie to przekalkulować, czy na pewno to nam się opłaci. STRV tam jedzie. Zobaczcie, co się dzieje. STRV jedzie i zanim ja podjadę, najpierw celuję się w te medy, dam pomoc naszym medom i czołgi, które tutaj mogą stać oczywiście jakieś czołgi. Sprzedam jakiś jeden strzał, fajną plombę i wtedy ja pomogę w mieście moim czołgom, ale chyba tu już nikogo nie ma. Jeżeli Leopard tak się wychyla, no to wygląda to bardzo solidnie. I dzięki temu, że te medy tak przejechały, odsłania mi się jakby kolejna pozycja, czyli mogę zjechać sobie tu w dół i potem skręcę w lewo i będę mógł na przykład strzelić do BZ-ki, podejrzewam, albo jeszcze dać przestrzał na przykład w E50M. IS-7 strzelił. Minusem jest fakt, że IS-7 może mieć wsparcie tam z góry, ale co tam może stać? Tam może stać Foch B. Tam może stać Centek AX. W sensie chodziło mi o to, że nie stoi żaden niszczyciel, który strzeli mnie jednym strzałem za na przykład 850 czy 1000. Nie ma żadnego jak pancera. I wydawało mi się, że IS-7 nie zdąży jeszcze do mnie strzelić, ale udało mu się. Ja sprowokuję. Okej, jest Centek na spocie, więc rewelacja nawet. Celuję się w... <laughs> No ale to poleciało, no niestety pociski są wolne. I teraz tu pokazał się Foch, który akurat się wbił, ale tylko jeden strzał, więc to nie jest cały magazynek. Foch będzie dalej się wychylać. I ja szukam 100% strzału i to wchodzi. Teraz Foch będzie mieć spore problemy. On raczej ładuje, ma 3 pociski maksimum, bo wcześniej strzał do Leoparda. Może przeładuje, chociaż chyba się nie uda. Foch się cofnął, dobra, IS-7 też. To spróbuję znowu na tego centka się wychylić. Isa, tylko ta arta będzie irytować. I strzelił. Dobra, wychylam się na Isa. A Is nie strzelił, Is dostał od kogoś. Byłem przekonany, że Is strzelił. Nie wiem, tak takiego mu lufa odskoczyła. Nie słyszałem tego strzału, co prawda, ale tak mi się wydawało. I arta... Uff, nie we mnie. Bo tam jest ta druga arta. Tu jest TVP, szukam TVPK. Załadowałem pocisk przeciwpancerny, żeby tam przez jakiś samochodzik czy coś <laughs> przeleciał, ale my to przegrywamy i nie. Dobra, jako bonus zagram jeszcze jedną bitwę, bo ten czołg zdecydowanie na to zasługuje. Jestem pewien, że kolejna bitwa będzie udana. Dobra, tego nie było, tak? Tej bitwy też nie było. Jeszcze jedna gratisowa. Full 10 tiery, więc jest czym się wykazać. ISY 7 po drugiej stronie 705, 30 tysięcy HP, tylko jedna albo aż jedna artyleria. Jedziemy w stronę miasta. W ogóle gdyby ktoś nie wiedział, to posterunek będzie już od środy, od przyszłej aktualizacji zmieniony. Tutaj będą dodatkowe pozycje, takie jakby budynki na środku. To mówię jako taka drobna ciekawostka. IS-7 zajął sobie dobrą miejscówkę, tak żeby kontrować na wieżę.
I wtedy zagranie naszego ISA 7 jest bez sensu, bo on teraz będzie zawsze wyciągany i wychylany na wieży przez tego ISA 7 i żeby to miało ręce i nogi, my potrzebujemy na przykład jakieś czołgi, które wjadą sobie od góry i z góry, z tego na przykład balkonu będą wyciągać tego ISA 7. A tak to on naprawdę ma świetną miejscówkę. Teraz zostało nam przede wszystkim wyczyścić medy, tak żeby one tutaj nie snajpiły sobie wesoło. Cały czas czekam na tego STB-ka. Myślę, że on tu może się pokazać albo Progetto. W ogóle chyba Batchat strzela, no i ja dobijam STB-ka. Leopard co prawda się na mnie wychylił, ale nie trafił. Cofka, bo on przeładuje szybciej, ale może złapać mnie w dolną płytę, ale nie trafił. Jest i kran, no nie mogę z nim wygrać w pojedynku na wieżę, nie mam takiej depresji. On też może złapać dolną płytę moją, a może go gdzieś tu sprowokuję. Zobaczymy. No nie. Należy odpuścić, bo to nic nie daje, tylko się blokuje. Jedzie Godzilla. Jakie czołgi nie są wykryte? Jak sobie popatrzymy, wszystko jest na spocie. Więc można spróbować grać od tej strony, bo liczymy na to, że nikt tam się nie cofnął. Tam mogło się cofnąć Progetto, ale szczerze wątpię. Tam mógł się cofnąć Carro, on długo nie miał spota. O, tu jest Leopard. I dostał 754. Godzilla wjeżdża. Ten IS-7 uciekł z tej pozycji, ale to zaraz ja będę na tym balkonie górnym i będziemy mieli te czołgi w ogniu krzyżowym. Leopard tak naprawdę jest na jeden strzał i sekunda i już go nie ma. Centurion X tam został. Nasza Godzilla podpaliła sobie ISA 7. Ja myślałem, czy by z góry się nie wychylać, ale nie mogę, ponieważ ten IS-7 wjechał głęboko. Dojeżdża 705, ja na nią załaduję złoto, tak żeby mieć pewność, że przebije, ale... Dobra, udało się przebić, tylko ona też mnie przebije. Natomiast nie chcę zebrać od Isa i myślę, czy by nie sfokusować w tym momencie Isa. Is ma mniej HP, Is może raczej jest na dwa strzały. I ja nie chciałbym tu... <laughs> Dobra, przebiłem Isa. Is się odbił, więc elegancko. 705 może jeszcze raz przeładować. Byle żebym ja dobił Isa, ale przypatrzcie się, że też Carro na mnie jedzie. Carro strzeliło raz. Nie no, mimo wszystko ja muszę dobić tego Isa. Nie, no nie w taki... Dobrze, udało się dotaranować. To jest ogromna zaleta Fałki, tylko jest to Carro. Carro mnie nie przebiło. 705 też mnie nie przebiła. Jeszcze STB jedzie. Czy może być gorzej? Carro ma ostatni strzał. No i mnie przebiło Carro. Nie mogłem tu nic wykombinować. Zrobiłem 4700, starałem się jak mogłem. Carro ostatnim strzałem mnie skończyło, ale tu wyjeżdża Carro, tu wyjeżdża kolejny czołg, tu jeszcze jeden. Było ekstremalnie trudno, dałem z siebie wszystko. Mam nadzieję, że to widzieliście. I w sumie to była fałka, było kilka ok bitew, ale bez większego szału. Na pewno jeszcze fałką chciałbym się zrewanżować i pograć, bo jestem przekonany, że mogę jeszcze zrobić jakieś naprawdę świetne wyniki, ale dzisiaj to po prostu nie mój dzień. Dziękuję za odcinek, trzymajcie się, to elo.